Bóg czyni też rzeczy niemożliwe. Łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho od igły, niż bogaczowi wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie, jeszcze bardziej zdziwieni, spytali, kto więc wobec tego może dostąpić zbawienia? Jezus przyjrzał się im uważnie i rzekł, dla ludzi to niemożliwe, lecz dla Boga wszystko jest możliwe. Ja jestem Szymon, a dzisiejszą pobudkę zredagował Zbyszek. Zapraszam do wysłuchania. Po przeczytaniu i wysłuchaniu tego tekstu, który jest teraz przedmiotem naszego rozważania, możemy też być zdziwieni, jak uczniowie Jezusa. Możemy nie do końca rozumieć, o czym tu jest mowa. Czemu wielbłąd miałby pchać się przez igielne ucho i co takiego złego jest w bogactwie, że dla bogacza Królestwo Boże jest raczej nieosiągalne? Z tym wielbłądem i igłą jest tak, że takie zestawienie ma nam unaocznić coś niemożliwego, niewykonalnego. Z kolei przed kimś bogatym na drodze do pozbawienia stoi poważna bariera, gdyż, jak pokazuje kontekst tego cytatu, dobra materialne potrafią skutecznie odciągnąć człowieka od dóbr duchowych. I tak jak wielbłąd nie da rady przecisnąć się przez ucho igielne, tak bogacz przyklejony do swego majątku nie da rady wejść do Królestwa Bożego. Wobec takiej mowy Jezusa uczniowie pytają się Go o możliwość zbawienia. Bo chwilę wcześniej o to samo pytał pewien bogaty człowiek, któremu jednak umiłowanie posiadanych dóbr nie pozwoliło przekazać ich w potrzebujące ręce, aby móc bez tego przywiązania do tych ziemskich skarbów, naśladując Jezusa, iść po większe, po wieczne dobra. Jezus, odpowiadając uczniom, podkreślił, że nie można swoimi siłami, zasługami, a już na pewno z uwagi na swój majątek stać się odbiorcą zbawienia, bo ono jest Bożym darem, tylko z Bogiem i dzięki Bogu osiągalnym. Dlaczego apostołowie byli zaskoczeni, że dla bogacza bycie zbawionym jest czymś tak trudnym, wręcz niemożliwym? Otóż ich zdumienie brało się stąd, że utarło się myślenie, że bogactwo równa się Boże błogosławieństwo. Obecnie też funkcjonuje coś, co się nazywa Ewangelią sukcesu, a jej głosiciele utrzymują, że chrześcijanie powinni być zamożni, chrześcijan powinien być zamożny, zdrowy i bezproblemowy. Będąc takim, odbiera po prostu Boże błogosławieństwa, które mu się zwyczajnie należą. A kto ma w tym jakieś braki, to znaczy, że z jego wiarą jest coś nie tak.
Nie jest to nowotestamentalna nauka. Owszem, są w Biblii obietnice Bożego powodzenia dla tych, co są Mu wierni, ale nie jest to ani regułą, że zawsze tak jest, ani zobowiązaniem Bożym, że musi tak być. Nowy Testament kładzie głównie nacisk na dobra duchowe. One mają większą wartość niż te materialne, których pożądają niektórzy z cytujących, których pożądają niektórzy. A cytując coś z prawa mojżeszowego, oczekują, że to samo, co Bóg obiecywał Izraelowi, im się też należy. Niekoniecznie. Skoro Jezus nie nauczał, że wierzący będą opływać w dostatki, to wyciąganie wersetów, których kontekst dotyczy ziemi obiecanej i czasów osiedlenia się w niej Izraela i budowanie w oparciu o nie nauki zwanej właśnie Ewangelią sukcesu jest nieuprawnione. O czym się przekonują boleśnie ci, co zaufali takiemu przekazowi, ale wcale nie są bogaci. Na szczęście niektórzy głosiciele tego typu treści wycofują się już z tego nauczania. Kontekstem tego całego dialogu Jezusa z uczniami jest jego spotkanie się z pewnym poszukiwaczem zbawienia, który będąc bogatym nie umiał się jednak wyrzec tego, co posiadał, aby następnie przyjść do Chrystusa i naśladować Go. Czy Jezus od każdego wymaga tak radykalnego kroku? Nie. Gdy się czyta na przykład o spotkaniu Jego z Zacheuszem, Łukasza 19 rozdział, to tam wcale nie ma mowy o warunku pozbycia się wszystkiego, aby być zbawionym. Najwidoczniej Jezus, przejrzawszy serce tego zamożnego młodzieńca, zauważył, że jego problemem jest przywiązanie do materialnych dóbr. A skoro tak, to skuteczną dla niego terapią było radykalne odcięcie się od tego, co go związało. Dlatego usłyszał nakaz rozdania majątku biednym. Gdyby w nim nie było takiej postawy materializmu, to pozbywanie się wszystkiego nie byłoby potrzebne. Wszak Biblia zna przykłady bardzo zamożnych ludzi, którzy nie mieli od Boga nakazu, aby się z dnia na dzień pozbyli majątku. Można wspomnieć na przykład Abrahama, Hioba, Zacheusza, już wspomnianego. Także królowie, jak Dawid czy Salomon, nie byli biedni, bo problem nie tkwi w samym bogactwie, w pieniądzach, ale w tym, jak człowiek do tego podchodzi, jaki ma stosunek do tego, co posiada. Czy jest tak, że to człowiek posiada skarby, czy niestety jest tak, że skarby posiadają jego? Oto jest pytanie. Bogactwo samo w sobie jest neutralne, ale staje się właśnie złe, gdy się go więcej kocha niż Boga i ludzi. Taka miłość to korzeń wszelkiego zła. Jak pisze apostoł Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza 6:10.
Jezus w kazaniu na górze też ostrzegał, że kochanie Boga i mamony jednocześnie nie jest możliwe. Trzeba wybrać, komu się będzie służyć. Kto ma z tym problem, ten niech szuka pomocy u Boga. Dlatego Jezus mówi uczniom, że zbawienie siebie swoimi siłami jest niemożliwe, ale dla Boga wszystko jest możliwe. Oni myśleli, że jak ktoś bogaty, to znaczy, że ktoś błogosławiony przez Boga nie może być zbawiony. Niczym to właśnie to w jaki sposób nie mogli pojąć tego, w jaki sposób oni mogliby być zbawieni lub ktokolwiek inny. Nie, to tak nie działa, mówi Jezus. I lepiej, żebyśmy to sobie przyswoili, że zbawienie nie jest do kupienia, ono jest do przyjęcia wiarą, jako dar Bożej łaski. Wprost o tym czytamy w drugim rozdziale listu do Efezjan, wersetach 8 i 9. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was. Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Jeśli już mówimy o skarbach, to pragnijmy takiego skarbu, jakim jest wiara. Bo kto ją posiada, ten posiada wszystko, gdyż Bóg przez wiarę obdarza nas swymi wiecznymi dobrami. A jeśli również dobra doczesne nas dotyczą, to nie ma w tym nic złego. O ile, o czym już wcześniej mówiłem, nie jest do nich człowiek przywiązany na stałe. Mając majątek, można wiele dobrego dla innych zrobić. Potrzebujących jest wiele i potrzeb jest bardzo dużo, że nawet nie jest możliwością te potrzeby wszystkie zaspokoić, ale choćby nieduża pomoc ma znaczenie, jeśli jest w szczerości przekazana, bez chęci zasłużenia sobie na pochwałę od ludzi oraz zbawienie u Boga. Nie trzeba sobie zapracować na zbawienie, ani go kupować. Jest to absolutnie niemożliwe. Nasze zasługi nie dadzą nam prawa do nieba. Tam się dostanie ten, kto polega na zasługach Jezusa Chrystusa. Tylko one są doskonałe i zbawienne, a dostępne przez wiarę, dzięki Bożej łasce. Panie Boże, chcielibyśmy teraz skłonić czoło i podziękować Tobie za tę pobudkę dzisiejszą, za te myśli. Chciałbym prosić Ciebie, żebyś na dzisiejszy dzień wszystkim słuchaczom dał pewność tego, że Ty ich przyjmujesz, niezależnie od tego, jacy oni są. Dziękujemy Ci za to, że to, czego my nie możemy dokonać, to dokonujesz Ty. Także mimo naszej grzeszności możemy mieć pewność zbawienia z uwagi na zasługi Jezusa Chrystusa. Bardzo Ci za to dziękujemy. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Subskrybuj i daj łapkę w górę, jeżeli podobał Ci się ten materiał. I do zobaczenia już jutro o poranku. Cześć!